Dzień w minutę. Czy wiedzieliście, że pan premier Morawiecki pojechał nie tylko z jednym, ale z dwoma wetami na szczyt w Brukseli i oczywiście nie wrócił z żadnym? To drugie weto miało dotyczyć celu klimatycznego, czyli redukcji o pięćdziesiąt pięć procent emisji w stosunku do roku dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, tak żebyśmy osiągnęli tę redukcję w dwa tysiące trzydziestym roku. To jest niezwykle ważne dla osiągnięcia tak zwanej neutralności klimatycznej całej Europy w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Mówi Wam coś ta liczba, mnie też. I dotąd pan premier, no rok temu, zawetował już raz ten europejski cel klimatyczny. Teraz wrócił z taką obietnicą, że Polska ten cel klimatyczny spełni. Dlaczego? No po pierwsze, najpierw miał swoich sojuszników w tych rozmowach, później okazało się, że Polska walczy sama już przeciwko wszystkim krajom europejskim na szczycie i musiał panu premierowi Morawieckiemu tutaj w negocjacjach pomagać premier Holandii. I tak ten sam premier Holandii, o którym media publiczne mówią, że to jest samo zło i że to jest osoba, która chce tylko źle dla Polski. Okazało się, że jednak z takiej pomocy pan premier musiał skorzystać, bo wszyscy byli już lekko zniecierpliwieni na to ciągle, ciągłe mówienie przez Polskę nie, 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 zawetujemy, nie będziemy. No i oczywiście efekt tej naszej wspaniałej polityki zagranicznej jest taki, że po pierwsze jedno weto budżetowe się nie udało i to bardzo dobrze, ale też drugie weto klimatyczne też się nie udało. To jest właśnie pokaz polskiej siły, kiedy wracamy tutaj do Polski i oznajmiamy wszystkim, że przyjechaliśmy zwycięzcy. No, to zupełnie tak jak latem, kiedy pan premier mówił, że również zwyciężyliśmy. Więc powiem tak, dobrze dla klimatu i dobrze dla budżetu. Dobrze, że dostaniemy środki unijne. Źle, że była ta cała awantura, która miała odwrócić uwagę Polaków od epidemii i od spraw, które są o wiele, wiele ważniejsze niż euro-, europejskie awantury.